Upadek siły Francji i Niemiec. Co dalej z Unią i Europą?
Europe's energy crisis has just been getting worse.
Growing number of insolvencies in Germany.
We are really in dire straits on the gas market in Germany. Prices have been skyrocketing.
Je suis là aujourd'hui parce que je suis en colère. Je suis en colère parce que tout va mal. Enfin bon, voilà, on a, on a tout un tas de raisons pour, pour être là aujourd'hui.
Brak paliwa na stacjach paliw, uruchamianie dawnych elektrowni węglowych czy ograniczenia w codziennym życiu. To długa lista problemów, z jakimi boryka się niemal cała zachodnia Europa. Kiedy w Polsce patrzymy na inflację, która oscyluje już w granicach siedemnastu procent, to powoli nikt już tym się właściwie nie przejmuje. We Francji natomiast to zaledwie pięć i sześć dziesiątych procent. Jednak to już teraz powoduje falę niezadowolenia, którą dość łatwo można było zauważyć w niedzielę szesnastego października, kiedy w Paryżu zebrało się na protestach od trzydziestu do stu czterdziestu tysięcy ludzi. Ich głównymi hasłami była walka z drożyzną i bezczynność klimatyczna.
Je suis là aujourd'hui parce que je suis en colère. Je suis en colère parce que tout va mal. Les services publics, euh, euh, la maltraitance au travail. Euh...
Bien pour, euh, par solidarité euh, concernant le, l'explosion des prix, la, la vie chère, je veux dire le, les hausses euh, sur les prix d'énergie, euh, le gel du point d'indice des fonctionnaires, euh, le gel aussi sur les retraites, euh, voilà, le ras-le-bol.
Francja to jedno z państw, które posiadają najwięcej elektrowni atomowych na świecie. W teorii zatem nie powinno być tam obaw o energię. Jednak jest zupełnie inaczej. Zimna woda w kranach, wyłączenie oświetlenia o godzinie dwudziestej drugiej czy zapowiedź obniżenia temperatur w domach zimą. To dopiero początek. Francja spodziewa się poważnych niedoborów energii, a już teraz brakuje jej właśnie paliwa na stacjach paliw, a to powoduje potężny zastój w gospodarce. Profesjonalni kierowcy nie mogą przewozić towarów, a lekarze prywatni nie mogą dojechać do pacjentów. To samo tyczy się też innych zawodów.
It's really hell. Several stations I went to had no petrol. I've now been waiting one hour and a half. It hasn't been a very productive morning for me.
We were worried our car would break down, so we've been driving around looking. We tried five stations this morning.
It's chaotic. People are buying extra jerrycans. It's not very fair or civic, but that's the way it is.
Jednak o ile nad Sekwaną jest źle, to wcale nie jest lepiej też nieco na wschód. Niemiecka gospodarka ma też awarię z uwagi na inflację, recesję, problem z łańcuchami dostaw oraz rosnące koszty pracy. Niemiecki silnik napędowy europejskiej gospodarki wpadł w turbulencję. Tak w czwartek pisał francuski dziennik Le Figaro. Niemcy zmagają się z kryzysem energetycznym zagrażającym ich przyszłości jako lidera przemysłowego, a dotkliwy niedobór pracowników potęguje problemy producentów, którzy już teraz walczą o utrzymanie konkurencyjności. Związki pracy żądają podwyżek dla pracowników, a firmy drżą, ponieważ przy aktualnych cenach energii część przedsiębiorstw ledwo wiąże koniec z końcem. Francja i Niemcy to tak naprawdę filary europejskiej gospodarki. Ich zapaść zachwieje całym starym kontynentem.
Dlatego w dzisiejszym materiale sprawdzę dla Was, czy Francuzi i Niemcy mogą się jeszcze z tego otrząsnąć, jak źle gospodarczo jest tam obecnie, jak wpłynie to na Unię Europejską oraz jej przyszłość i dlaczego Polska na tym kryzysie może oberwać najbardziej. To wszystko w dzisiejszym materiale. Zatem zapraszam Was na nasz najnowszy raport. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym podziękować Surfshark V P N, który jest jednym z najważniejszych sponsorów mojego kanału. W sieci niemal każdy na każdym kroku chce u Was uzyskać jak najwięcej wrażliwych danych, żeby potem na nich zarobić lub wykorzystać w inny niecny sposób. Dzięki usługom Surfsharka skutecznie uchronicie się przed takim internetowym szpiegostwem, a nawet dzięki odpowiedniemu szyfrowaniu będziecie bezpieczni w czasie korzystania z publicznych Wi-Fi. Możecie uniemożliwić witrynom śledzenie Waszych informacji, a także skutecznie uniknąć reklam, które dostosowują się pod wasze wyszukiwania. A te czasami bywają naprawdę okropne i proponują wam coś, czego nigdy byście nie kupili, gdyby nie upierdliwe reklamy. Dodatkowo dzięki ochronie identyfikatora alertów Surfshark otrzymacie alert, jeśli tylko ktoś wpróbuje się włamać na waszego e-maila. Surfshark pozwala też ominąć blokady geograficzne. Na przykład Netflix ma różne filmy dla każdego kraju, a część z nich nie jest dostępna w Polsce. Co więcej, Surfsharka można też używać, aby pograć na zupełnie innych serwerach niż te przypisane Polsce. To czasami niezwykle przydatna opcja, w końcu rosyjskich trolli zdecydowanie nie brakuje. Surfshark umożliwi wam też korzystanie z zupełnie innego internetu, na przykład z tego indyjskiego, żeby wejść później na rosyjskie strony i zebrać najważniejsze informacje, na przykład do tworzenia materiału na YouTubie. Zatem korzystając z mojego kodu promocyjnego otrzymacie osiemdziesiąt trzy procent zniżki oraz trzy dodatkowe miesiące, więc warto skorzystać. Link do Surfsharka macie w opisie tego filmu. A teraz czas już na materiał. Minister niemieckiej gospodarki Robert Habeck powiedział w zeszłym tygodniu, że niemiecka gospodarka pogrąży się w recesji w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, między innymi w wyniku wojny gospodarczej prezydenta Rosji Władimira Putina z Zachodem. Największa gospodarka Europy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku skurczy się o cztery dziesiąte procent według optymistycznego scenariusza. Jednak wariant pesymistyczny zakłada spadek o nawet kilka procent.
Wir werden in diesem Jahr einen Rückgang gegenüber der Projektion von April des Wirtschaftswachstums haben. Wir prognostizieren jetzt im Herbst ein Wachstum, noch ein Wachstum von eins Komma vier Prozent. Aber im April diesen Jahres haben wir noch zwei Komma zwei Prozent vorhergesagt. Für das nächste Jahr sind wir dann mit minus null Komma vier Prozent, also einem negativen Wachstum in einer Rezession. Die Zahlen, die wir für zweitausenddreiundzwanzig im Herbst projiziert hatten, gingen noch von zwei Komma fünf Prozent Wachstum aus. Es ist schon ein erheblicher Wirtschaftseinbruch, der sich vor allem auf die Quartale drei und vier diesen Jahres und das erste Quartal des nächsten Jahres konzentriert.
Tymczasem inflacja już teraz, według danych z września, osiągnęła najwyższy od siedemdziesięciu lat poziom, szacowany na około dziesięć procent. Model niemieckiej gospodarki opierał się na taniej energii oraz dostawcach z różnych części świata. Ten pierwszy warunek miał zostać spełniony poprzez utworzenie gazociągu Nord Stream dwa. Tani gaz z Rosji miał skutecznie napędzać niemiecki przemysł, który po dziś dzień stanowi jeden z kluczowych elementów gospodarki tego państwa. Dodatkowo rząd z Berlina chciał się stać hubem gazowym dla innych krajów Europy. Dziś jednak już wiemy, że zniszczeniu w wyniku ataku sabotażowego uległo zarówno Nord Stream jeden, jak i Nord Stream dwa. Natomiast przywrócenie ich pełnej funkcjonalności może potrwać nawet kilkanaście lat, o ile w ogóle jest to możliwe. Drugi wymóg, czyli eksport, który stanowi aż czterdzieści pięć procent P K B tego państwa, też jest zagrożony. Po pierwsze, z uwagi na presję inflacyjną i mniejszą chęć zakupów konsumentów, a także z powodu zerwania dotychczasowego łańcucha dostaw ze względu na deglobalizację popandemiczną. Kolejnym ciosem była też wojna między Rosją a Ukrainą. Niemcy korzystali z rynku rosyjskiego do produkcji między innymi samochodów. Dodatkowo rosyjska kolej była potrzebna do transportu towarów z Chin, które dla Niemiec są drugim największym partnerem handlowym. Badania Jeffreya Sonnenfelda, profesora ekonomii na Uniwersytecie Yale, pokazały też, że dziesiątki niemieckich firm jeszcze do niedawna prowadziło swoje interesy w Rosji, próbując przeczekać wojnę. Ale ostatnia mobilizacja spowodowała, że musiały się w pośpiechu przenieść do Kazachstanu, Uzbekistanu czy innych bliskich i względnie bezpiecznych kierunków. To powoduje, że niemiecka gospodarka wpadła w tarapaty, w jakich nie była jeszcze od dwa tysiące ósmego roku w wyniku ówczesnego kryzysu. Co więcej, euro jako europejska waluta jest tańsza niż dolar, a to euro stanowiło siłę niemieckiego importu. Jednak jak już wam mówiłem, nie tylko Niemcy są w patowej sytuacji. Źle jest też we Francji.
C'est important d'être ici parce qu'on est ensemble.
We're together against inflation, pension reforms, and public services reforms. It's important people are battling everywhere, even in the oil refineries.
Pod koniec sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Emmanuel Macron publicznie zapowiedział koniec ery obfitości. Początkowo słowa prezydenta Francji wybrzmiewały dość irracjonalnie. Większość Francuzów wówczas żyła dalej wzrostem gospodarczym, który napędzany był przez turystykę. I choć w tym roku gospodarka Francji faktycznie urośnie o około dwa procent, tak rok dwa tysiące dwudziesty trzeci wcale już taki kolorowy być nie musi. Pierwsze oznaki kresu wygodnego życia francuskich konsumentów przyszły jednak szybciej niż się spodziewano. Dosłownie niecały tydzień temu prawie jedna trzecia stacji benzynowych borykała się z brakami paliwa. Powodem tego stanu rzeczy były strajki w części najważniejszych rafinerii kraju, czyli na przykład w Total Energies czy ExxonMobil.
Pracownicy oczekiwali lepszych warunków pracy oraz godziwej płacy za wykonywane przez nich zadanie. Ostatecznie w wyniku porozumień udało się dojść do tymczasowego kompromisu, aczkolwiek to nie rozwiązało problemów Francuzów, którzy czują się oszukani. Jeden z głównych przedstawicieli francuskiej lewicy, Jean-Luc Mélenchon, zapowiedział, że Francję czeka teraz cały tydzień, a nawet miesiące protestów, ponieważ ludzie są niezadowoleni z obecnych rządów, które tylko windują ceny ku górze i nie potrafią zapewnić oczekiwanej stabilności.
C'est le chaos, la Macronie, et nous incarnons, parce que nous sommes le peuple qui sait, qui est instruit, qui a des métiers. L'ordre, c'est nous.
Co więcej, uważają Macrona oraz innych liderów za ludzi słabych, ponieważ ci z jednej strony chcą szkolić teraz na swoim terytorium dwadzieścia tysięcy ukraińskich żołnierzy, natomiast z drugiej strony czternastego października podczas wywiadu dla France dwa Emmanuel Macron został zapytany o to, jak zareaguje Paryż w przypadku użycia przez Rosję taktycznych ładunków jądrowych na Ukrainie. Odpowiedź francuskiego prezydenta była jednoznaczna. Francja nie odpowie bronią nuklearną, ponieważ wykluczają to krajowe plany dotyczące możliwości użycia tego rodzaju broni przez francuskie wojsko.
J'ai toujours dit la vérité aux Françaises et aux Français. Ce qui se passe en Ukraine nous touche pour trois raisons principales. La première, c'est évidemment qu'un pays de notre continent est attaqué et que son intégrité territoriale, ses frontières ont été violées par le voisin.
Oui.
La deuxième, c'est nos principes qui sont attaqués. Ce qui fonde notre droit international, ce qui justifie encore plus notre solidarité. Il n'y a pas d'ordre international si on laisse le plus fort envahir celui qui est le plus fragile et ne pas respecter les frontières. La troisième, c'est que la Russie est ce qu'on appelle un État doté. Ils ont l'arme nucléaire.
Comme la France.
Nous l'avons aussi, ce qui est une force, une protection. Je pense qu'en la matière, il y a une règle simple qui prévaut depuis le début. On a une doctrine, elle est claire, moi je l'ai exprimée pour ce qui est de la France. La dissuasion fonctionne, mais ensuite, moins on en parle et moins on agite la menace.
Odpowiedź ze strony francuskiego lidera można odczytać dość jasno. Ten sprzeciwia się potencjalnej eskalacji, gdyby Rosja posunęła się nawet o krok za daleko. Francuski prezydent jeszcze do niedawna dość często rozmawiał z Władimirem Putinem, próbując wytargować jakąś formę pokoju. To też zostało odczytane jako słabość Francji. Ta oprócz problemów z surowcami, cenami i pensjami ma jeszcze jedną piętę achillesową. Otóż około piętnaście procent gazu w tym kraju pochodzi z Rosji. W teorii to niewiele, ale w sezonie zimowym Paryż jest uzależniony od importu energii z Niemiec, ponieważ około połowa reaktorów atomowych w kraju nie działa. Między innymi z uwagi na przestarzałe systemy chłodzenia, ale też brak możliwości zaopatrywania i tym podobne.
Co więcej, uran jako paliwo też pochodzi z Rosji. Przez lata zaniedbywano konieczne inwestycje w te elektrownie. To spowodowało, że Paryż, wystraszony potencjalną energetyczną zapaścią, porozumiał się z Berlinem, aby ten wysyłał dalej Francuzom energię, a ci w zamian za to oddadzą gaz, który potrzebny jest dla niemieckiego przemysłu. W zasadzie to egoistyczne podejście powoduje, że zarówno Francja, jak i Niemcy prawie wcale nie ograniczyły zużywanego gazu. Kiedy to Europa Wschodnia, która była bardziej uzależniona od Rosji, zrobiła to szybciej i lepiej. Południe kontynentu też unijne postulaty o wzajemnym wsparciu oraz oszczędzaniu ma za nic. A to raczej nie zwiastuje niczego dobrego dla całej Unii Europejskiej, która obecnie jest znów mocno podzielona właśnie z uwagi na energię. Chociaż w przypadku Polski czy Węgier to też kwestia funduszy z K P O. Kanclerz Niemiec Olaf Scholz ostatnio zabrał głos w sprawie przyszłości Unii Europejskiej. Opowiedział się on za rozszerzeniem wspólnoty nawet do trzydziestu sześciu krajów oraz stopniowemu znoszeniu zasady jednomyślności w sprawach dotyczących polityki zagranicznej oraz polityki podatkowej. Realizacja tego celu wydaje się być nieco abstrakcyjna. Tym bardziej, że Unia w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zagłębiona będzie w kryzysie i recesji. Scholz wsparł też wysiłki na rzecz niezależności wojskowej U E.
Die Erfahrung der vergangenen Monate zeigt doch, Blockaden lassen sich überwinden. Darum habe ich vor ein paar Monaten, bei ein paar Wochen in Prag Ideen zur Zukunft der Union vorgestellt. Erstens, ich setze mich für die Erweiterung der Europäischen Union ein. Dass die E U weiter in Richtung Osten wächst, ist für uns alle ein Gewinn. Natürlich sind die Kandidatenländer gefordert, die Kriterien für den Beitritt zu erfüllen. Und dabei werden wir sie bestmöglich unterstützen. Doch auch die Europäische Union selbst müssen wir fit machen für diese Erweiterung. Die E U wird neue Mitglieder aufnehmen können, wenn sie die Dynamik der europäischen Vertiefung aufrechterhält und damit die Grundlage für eine deutlich größere E U schafft.
I choć te plany brzmią dumnie, to póki co są dalekie od realizacji. Tym bardziej w kwestii nowych przyjęć. Niewykluczony jest też większy podział na bloki w zależności od interesów, bo te są naprawdę różne, tak samo jak podejście do wojny na Ukrainie. Południe oczywiście wspiera te starania, jednocześnie zwykli ludzie nie rozumieją, o co tak naprawdę w tym konflikcie chodzi, a mimo tego sami są najbardziej ekonomicznie pokrzywdzeni. Dla Polski Niemcy, jak i Francja to ważni partnerzy gospodarczy, na co wskazują wykresy naszej wymiany handlowej. Nadchodząca recesja w dotychczasowym silniku napędowym Europy, jakim są Niemcy i Francja, nie zwiastuje dla nas niczego dobrego. Tym bardziej, że my znajdujemy się tuż nieopodal toczących się działań wojennych. W wyniku niefortunnych wydarzeń i załamania się Zachodu nasza gospodarka, jak i złotówka mogą oberwać niemal najbardziej na całym starym kontynencie. Prognozy już teraz nie napawają optymizmem. Do tego też dochodzi przecież kurs naszej waluty, najgorszy niemal w całej swojej historii. Ale warto tu zwrócić uwagę na jeszcze jeden bardzo istotny fakt. Jakiś czas temu zarzucano mi, że mój materiał o tym, że Polska może być regionalną potęgą, jest dość mocno irracjonalny.
Tym bardziej z uwagi na nieco późniejszy odcinek o możliwej katastrofie ekonomicznej. Niemniej jedno drugiego w tym niekoniecznie wyklucza, a już zwłaszcza w perspektywie czasu, co niestety wielu krytyków nie do końca zrozumiało. Strategiczny środek ciężkości przesunął się znacznie na wschód, czyli właśnie do Polski, państw bałtyckich, ale też całej Grupy Wyszehradzkiej w połączeniu z Rumunią oraz Bułgarią. Obecnie to od podstawy państw w naszej części Europy, w dużym stopniu Polski, zależy geostrategiczne położenie całego kontynentu. NATO powraca do swoich korzeni, stając się na powrót systemem obronnym świata zachodniego. Przez Polskę przechodzą dostawy logistyczne na Ukrainę, a z głosem ze wschodu zaczęli liczyć się Amerykanie, ale też cała Europa, która finalnie w znacznym stopniu ograniczyła kontakty z Rosją. W samej Moskwie sprawa Polski jest głośno komentowana przez propagandę i wizerunkowo w znaczeniu siłowym znacząco zyskaliśmy.
Полякам, сначала Моравецкому, а потом Дуде, чудесным людям, принадлежит идея как можно скорее, чтобы ограничить финансирование путинской войны, а разобрать, демонтировать, достать из-под воды Северный поток-два.
А у поляков с кем двусторонний союзный договор с декабря семнадцатого года?
Я
С Лондоном.
не шучу. Покажите нам. В это сложно поверить. Парни работают жестко. Сказано, сделала. Хотят демонтировать, сейчас демонтируют.
Дуда марионетка, делает то, что ему говорят из-за океана. А вот начальник Дуды фактически теми же словами и то же самое произнес чуть раньше. Давайте послушаем.
If, uh, if Russia invades, uh, that means tanks or troops crossing the, the border of Ukraine uh, again, then uh,
Если Россия вторгнется, что означает, что их танки или войска снова пересекут границу Украины, тогда Северный
dwa tysiące dwudziesty trzeci z pewnością będzie trudny, ale jeśli na ten rok przypadnie zakończenie wojny, to my na odbudowie Ukrainy oraz inwestycjach zyskamy najwięcej z uwagi na bliskość tego rynku oraz preferencyjne warunki, które już teraz padają po stronie ukraińskiej. Nasz handel w perspektywie tego roku zwiększył się mimo wojny. Sami zatem możecie się domyślić, jak dużą to może odegrać rolę w naszym odbiciu gospodarczym w nadchodzącym czasie. Polska zyska też dużego partnera w postaci Ukrainy na europejskim polu strategicznym. To nowa szansa dla polskiej geopolityki i przyszłości całego regionu. Dlatego osłabienie pozycji Zachodu, chociaż dobre z gospodarczego punktu widzenia nie jest, tak perspektywicznie może doprowadzić do nowej równowagi europejskiej, gdzie Wschód będzie nowymi możliwościami. Oczywiście po drodze wiele jeszcze musi się wydarzyć, żeby ten scenariusz faktycznie się spełnił, ale teoretycznie są na to duże szanse. Dajcie znać w komentarzach, co sami o tym sądzicie. A ja dziękuję wam za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.